Rozpakujemy tego. Pewnie jakieś wkładki, majtki, coś takiego. No. Pewnie to żetonik. No, proszę bardzo, wkładki. Z bieliznalni. Czy suchości. To wtedy się moczą. <laughs> Na nocne moczenie. Coś większego jeszcze niż pan. Było dostać. O, proszę pana. To takie fajne. Jakieś próbki wykładziny, nie. O. Jakaś próbka wykładziny. To jest też jakaś wykładzinka. Panel taki. Co to jest? Jakaś wykładzina obiektowa chyba. To wygląda. Tu jeszcze jedna próbka. O, szkoda, to jest takie małe, bo sobie tutaj położył tutaj przy tym, a to... Znaczy małe, duże, znaczy jest duże, ale żeby to było to, żeby było tutaj, tej wielkości. To byłoby świetne, a tak to jest takie... Też jakaś wykładzina obiektowa chyba. Tak, to wygląda jakaś wykładzina obiektową. Dobra, <laughs> takie, to jest jedna próbka, jedna paczka. A tutaj drugie, tak podejrzewam, że jakiś tu panel jest. Elastycznego. To podejrzewam, że tak, to jest i do Wrocławia wysyła to. Tak, są panele. Już kolejny panel dostałem. Do kompletu, do tamtych. Tym razem jedna sztuka.
Tak, to są takie panele z tym. IVC, taka firma. IVC to jest belgijskie. Tu już dostałem piąty taki panel. Być może to umieszczę nawet na ścianie. Na tej ciemnej ścianie tam pod oknem. Jeszcze mam taki styropian, który pozostał z tej lodówki i sobie ocieplenie zrobię od wewnątrz. <laughs> No w sumie tak można by zrobić. Bo tam grzejnik jest, kurczę. Jakby tego grzejnika nie było, żeby można było go oddalić, to można by całe ocieplić. <laughs> Prawie. To można by w piwnicy wykorzystać nawet. Położyć to. To jest taka podarta wykładnia pod rower. O. Się przyda. Szkoda tylko, że to nie jest wielkości tego, bo miał fajną wykładzinę. Ten pasek wykładziny to zastosowałem, a resztę tam to zastosowałem pod rower w piwnicy. Proszę bez czego. Ładnie zapakowana, zgrzana. Katalog domów oczywiście. Za chwilę mam przesyłkę dom jednorodzinny. Projekt realizacja. Zabawnie. Kolejny katalog domów. Tego mam sporo. Komuś podaruję.